Cześć, tu Kasia Zaremba. Zapraszam na makijażowy tutorial. Jeżeli podoba Wam się ten odcinek, zostawcie proszę jakiś znak po sobie, zaobserwujcie mnie, zostawcie komentarz. To dla mnie ważne, bo dzięki temu uda mi się dotrzeć do innych odbiorców. Miłego oglądania. Cześć, na początku chciałam Wam bardzo podziękować za niezwykle ciepłe przyjęcie ostatniego odcinka Old Money, Quiet Luxury. Bardzo Wam dziękuję. Sama miałam dużo radości przy kręceniu tamtego tutorialu. A dzisiaj mała podpowiedź. StrawberryMakeup to make-up, który również pasuje do takich klasycznych, minimalistycznych stylizacji, ale bardzo fajnie wygląda też przy bardziej takich romantycznych stylówkach. Będzie to makijaż taki soczysty, z dużą ilością różu, blaskiem, z cerą, która jest taka praktycznie transparentna, taka lekko prześwitująca, taki makijaż leciutki, upiększający, taki, jakie ja właściwie lubię najbardziej. I oczywiście soczyste usta, truskawkowe. Zapraszam Was serdecznie. Moją modelką dzisiaj będzie moja wieloletnia klientka Ania, która ma przepiękną tęczówkę. Ja zawsze się śmieję, jak ją widzę, że to są oczy o koloru wody w basenie. Sami zresztą zobaczycie. Zapraszam serdecznie na tutorial. Nakładam bardzo delikatny, rozświetlający krem z witaminą C Mario Badescu. On ma taki przepiękny, jasno-różowy kolor. Bardzo fajnie nawilża, jest świetną bazą pod make-up. Lekki, nieobciążający. Idealnie pasował mi do makijażu strawberry. Nakładam nawilżające płatki pod oczy. Są bardzo fajne, szybko i w widoczny sposób nawilżają skórę. Nakładam gęsty różany balsam francuskiej marki By Terry. To jest jeden z moich ulubieńców w tej kategorii. Jest taki mocno treściwy, odżywczy. Malutkie cudeńko od Westman Atelier. Nakładam rozświetlający podkład, który jest własnością Ani. To są produkty o niezwykłej jakości, designie, takie, które stapiają się ze skórą i szybko się z nią łączą, wyglądają bardzo naturalnie, czyli są idealne do tego looku StrawberryMakeup, bo skóra tutaj ma być taka lekko transparentna, prześwitująca. Korektor od Charlotte Beautiful Skin Radiant Concealer, czyli też w temacie <laughs> odcinka taki lekki, rozświetlający, ale przy tym też zaskakująco kryjący, ładnie trzyma się skóry, ładnie rozjaśnia partię pod oczami.
Teraz brytyjska marka Rodial i bardzo ciekawy produkt, Bronze Glow Lighter, czyli taki świetlisty, kremowy bronzer. Bardzo delikatny, też taki lekko transparentny produkt, który wygląda szlachetnie. Właściwie nie sposób zrobić sobie nim plamy, także jest bardzo bezpieczny. No i teraz produkt, który robi efekt wow. Ja w ogóle uwielbiam róże w sticku z marki Pixi, zarówno ten truskawkowy, jak i ten w odcieniach pomarańczu, który bardzo fajnie wygląda w takich ślubnych makijażach. Przyszła kolej na lekkie zmatowienie, a właściwie nie tyle co zmatowienie, a utrwalenie strefy T, żeby się nie wyświecała, żeby utrzymać te produkty kremowe w miejscu. Nakładam go pędzelkiem Muri Muri 9. On jest wielofunkcyjny, może być do różu, do pudru, do bronzera. Najfajniejsze mydełko do brwi, jakie znam, marka Inglot i mydełko, które posiada glicerynę, w związku z tym nie musicie moczyć szczoteczki. Jest bardzo plastyczne, bardzo silne, wystarczy dosłownie odrobina. A teraz produkt, który towarzyszy mi już od kilku lat i po prostu go uwielbiam. To jest taki liner do brwi, którym możecie właśnie dorysować sobie takie pojedyncze, precyzyjne włoski. Ale dla mnie ma on jeszcze jedno zastosowanie. Uwielbiam go do robienia kresek, takich kresek eyelinerem. Makijaż oczu będzie tutaj błyskawiczny, nieskomplikowany. Będę nakładać kilka cienkich warstw takiej farbki tintu do makijażu oczu. Teraz będę nakładać kilka warstw tuszu Paese, który jest tuszem o wyjątkowej trwałości. To nie jest tusz wodoodporny, ale naprawdę był testowany przeze mnie wielokrotnie na siłowni podczas wysiłku fizycznego. Nakładam jeszcze odrobinę bronzera tutaj w załamaniu, tak żeby mocniej zaakcentować to łączenie między załamaniem a powieką ruchomą, żeby troszkę bardziej zintensyfikować spojrzenie. Zanim przejdę do makijażu ust, delikatnie neutralizuję sobie ich kolor gąbeczką i takim precyzyjnym pędzelkiem z odrobiną pudru. Konturówka bardzo naturalna, to jest Charlotte Tilbury Pillow Talk, czyli taka konturówka, która bardzo ładnie stapia się z naturalnym kolorem ust. No i tutaj mamy nowość od Annabelle Minerals, pomadkę, która jest inspirowana owocami, pięknie nasycona kolorami. Tu nie będzie zaskoczenia, że nakładam właśnie kolor strawberry. Przepiękny, taki nasycony, bardzo intensywny.
Nakładam ten błyszczyk przede wszystkim na środek ust, żeby je nawilżyć. Wracam jeszcze raz do eyelinera marki NYX, który, jak mówiłam, jest bardzo wielofunkcyjny. Używałyśmy go do makijażu brwi, podkreśliłyśmy kreskę. No a teraz kilka takich delikatnych piegów. Dla fanów róży prasowanych też mam róż w odcieniu Strawberry Laura Mercier. To taki produkt, który też mi towarzyszy od lat.
Pięknie, naprawdę.
Mam już sabotażystę na pokładzie. No i pytanie do Was. Dajcie znać, czy Strawberry Makeup to propozycja dla Was. I co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, czyli 1 listopada. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym pokazała jakieś jesienne smoki, na przykład w burgundowym kolorze, może latte make-up, espresso make-up, a może macie dla mnie jakieś zupełnie inne propozycje. Jestem bardzo ciekawa. Będę wyczekiwać Waszych komentarzy.